Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed wyjazdowym meczem ze Śląskiem Wrocław. Z nami jest trener drużyny Puszczy Niepołomice, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tego jutrzejszego spotkania.
A jeżeli chodzi o sprawy personalne, to cały czas czekamy na to, żeby ci zawodnicy kontuzjowani do nas dołączyli. No niestety Rewa dostał czerwoną kartkę, karę za czerwoną kartkę, która chyba w ocenie wielu obserwatorów mu się nie należało. Nawet powiem w taki sposób, że sędzia z waru, który opcjował za takim wymierzeniem kary w meczu Raków Korona w 56 minucie, daje w takiej samej sytuacji, a może nawet brutalniejszej, daje żółtą kartkę, więc dla nas to jest bardzo trudny problem, jeżeli chodzi o tą interpretację takich samych lub bardzo podobnych zdarzeń. No ale nie mamy na to wpływu. Ja tak jak mówię, bardzo kibicuję sędziom, żeby podejmowali te trafne decyzje, bo one mają często wpływ na to, jaki wynik jest meczu. Dla nas podwójna kara, dlatego że już Rewa nie grał od 20 minuty w meczu, a teraz jeszcze dostał dwa mecze. W ocenie wielu, wielu, wielu osób i publicznie się wypowiadających, i byłych sędziów czy ekspertów oceniających to zdarzenie na żółtą, no trudno. Taka decyzja komisji, nie mamy na to wpływu. Będziemy czekać na zawodnika, ale tak jak mówię, no w sytuacji, w której mamy trochę tych urazów i na paru pozycjach jest niedobór, no to też utrudnia. Sam mecz. Jedziemy do zespołu ze ścisłej czołówki ligi, ale już nieraz pokazaliśmy, że potrafimy dobrze funkcjonując, realizując swój plan, będąc dobrze nastawieni do tego, co chcemy zrobić, sprawić niespodziankę i na to też liczę tym razem.
Dziennikarze zadali pytanie i tak Paweł Skorp pyta: panie trenerze, Śląsk w tym sezonie radzi sobie całkiem nieźle. Ma tyle samo punktów, co liderujący w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie klub z Białegostoku. Jak z pana perspektywy wygląda drużyna ze stolicy Dolnego Śląska i na co musicie zwracać największą uwagę w tym starciu?
No tak, personalnie bardzo dobry zespół, zespół, który nie przez przypadek jest, można powiedzieć, na tym czubie tabeli.
Ostatnio wygrał u siebie z Widzewem mecz. Naprawdę zawodnicy o wysokich umiejętnościach, jakości i dużym potencjale, jak tworzą grupę taką, która wykorzystuje ten potencjał, to są naprawdę trudni do pokonania czy do zabrania im punktów, ale Śląsk, który grał bardzo pragmatycznie w pierwszej rundzie i czerpał z tego olbrzymie efekty, pokazał, że też potrafi grać i efektownie jak w meczu z Legią czy innych u siebie, zdobywając te wyznaczone cele. Ja myślę, że czeka nas trudny mecz, bo po ostatnim występie w Białymstoku drużyna trenera Magiery będzie chciała się pokazać jak najlepiej i trochę odwrócić sytuację w tabeli. Dlatego zdajemy sobie sprawę, jak trudne zadanie, ale jedziemy z przekonaniem, że możemy się postawić i możemy poszukać punktów nawet na trudnym wyjazdowym meczu.
Erik Exposito to piłkarz wyróżniający się w poprzedniej rundzie. W tej radzi sobie nieco gorzej, ale to wciąż solidny zawodnik. Kluczowe będzie zatrzymanie tego piłkarza i sprawienie, aby nie miał zbyt wielu szans na oddanie strzałów na waszą bramkę.
To nawet nie chodzi o strzały, tu chodzi o sposób, jakim Eryk grał, przynajmniej w tej rundzie jesiennej, gdzie większość akcji Śląska była oparta o uczestnictwo jego jako zawodnika i to jest jakieś tutaj, to jest jakieś zadanie do rozwiązania, ale Śląsk ma, tak jak powiedziałem, wielu jakościowych zawodników i nie chcę tu wymieniać, bo cała ta siła ofensywna naprawdę to są, oprócz tego, że zawodnicy o wysokiej jakości, to jeszcze o bardzo dobrych parametrach motorycznych. Także nie zwracamy, wiemy, że gra taki zawodnik i wiemy, jak chcemy, żeby zawodnicy, którzy przeciwko niemu będą stawali na boisku, mają reagować, ale no tu trzeba bardziej kompleksowo popatrzeć i bardziej zachowania zespołu jako całości, funkcjonowania podjąć niż tylko przeciwko jednemu zawodnikowi, żeby to, jak chcemy grać, było realizowane i to, co chcemy osiągnąć.
Do Wrocławia można dojechać sobie autostradą, więc to raczej przyjemna podróż. Liczy Pan na obecność dużej liczby kibiców Puszczy Niepołomice podczas tego meczu?
Ja się powtórzę, ja jestem bardzo tutaj wdzięczny, no chyba tak, wdzięczny i z tego miejsca chciałbym podziękować naszym kibicom. Czy to jest, jeżdżą, ostatnio byli na Pieście, niestety nie zobaczyli naszego najlepszego dnia, że tak skrótowo to ujmę, ale kibicowali nam, byli z nami, wiedzieliśmy, że są, było ich słychać. Fajnie by było, gdyby byli na Wrocławiu, jestem przekonany, że będą nam pomagać i nigdy ta nadzieja w nich i też liczę w nas, a przede wszystkim nie zgaśnie, że zrealizujemy ten cel, jakim jest utrzymanie w tej lidze.
Łukasz Kołtuniak pyta, dzień dobry panie trenerze, w sobotę graliście z mistrzem Polski, a potem ciężki mecz w Gliwicach. Jak przebiegał proces regeneracji zespołu? Dziękuję.
No to był duży problem, bo tak jak redaktor zauważył, w sobotę Piast grał w piątek, więc ten jeden dzień, on nie ma znaczenia, jak jest mikrocykl siedmiodniowy, sześciodniowy, nawet pięciodniowy, to nie przekłada się tak, ale jak się gra co 3 dni, to ten jeden dzień więcej regeneracji to jest bardzo dużo. No. Tutaj liczę, że no, trochę łagodniej to na to zareagują zawodnicy, chociaż też te wybory, jeżeli chodzi o pierwszą jedenastkę, będą no pewno też podyktowane tym, że no byli zawodnicy bardzo mocno zakwaszeni po tym meczu. Robiliśmy jak tradycyjnie badania, to niektórzy naprawdę odczuli te dwa mecze w ciągu tych 3 dni i tak jak mówię, no decyzje personalne będą podejmowane w sobotę, ale chciałbym, żeby to nie miało wpływu na to, co jesteśmy w stanie zaprezentować się grając na Śląsku Wrocław.